Wyobraź sobie, jedziesz sobie spokojnie swoim Audi R S Q osiem za kilkaset tysięcy złotych i nagle BUM! Wjeżdża w ciebie Meriva warta tyle, co jedna twoja felga. Ile kosztuje naprawa takiego auta? Jak próbuje cię oszukać ubezpieczalnia? I jak sobie z tym wszystkim poradzić? Chcesz to wiedzieć? Koniecznie oglądnij ten odcinek, daj lajka i subskrybuj mój kanał. O C. Twoja gwarancja bezpieczeństwa. Każdy w tym kraju musi mieć O C. To jest taki obowiązek, jak nie, to dostajesz za to karę. Dlaczego? O C to jest tak naprawdę zrzutką wszystkich kierowców, posiadaczy samochodów, po to, aby się rzucili wspólną pulę, aby jedna jednostka, która ma akurat w tym momencie pecha, miała skąd zapłacić te pieniądze, dlatego ubezpieczalnie zbierają tych ludzi, zbierają te pieniądze i z tej puli pieniędzy wydają takie różne wypadki. Dlatego nawet jeżeli będziesz miał pecha i uderzysz w Ferrari warte dziesiątki milionów złotych, to ubezpieczalnia za to zapłaci. Jeżeli sprawczyni z Merivy nie miałaby swojego O C, musiałaby mi zapłacić nawet sto tysięcy złotych, a to na pewno byłoby dla niej bardzo dużym problemem. A co w przypadku, gdy nie masz O C lub twoje O C nie zadziała? Mamy taką instytucję jak Ubezpieczeniowy Fundusz Gwarancyjny. To on w razie wypadku, jakby ktoś nie miał O C albo nie podlegał do O C, wypłaci dla ciebie pieniądze, tak więc nie musisz się martwić, że nawet jak ktoś nie ma O C, to tobie środki zostaną wypłacone, a później ten fundusz będzie żądał zwrotu kosztów od osoby, która była sprawcą wypadku. Wiesz, kiedy nie działa twoje O C? Wtedy, kiedy uciekniesz z miejsca wypadku. Przykład życia. Mój kolega miał wypadek na stacji benzynowej, ktoś uderzył w jego auto, uciekł, odjechał z miejsca wypadku. Policja wzięła kamery, znalazła ten samochód, nagranie, znalazła właściciela, człowieka, pojechała do niego i co? Koleś nie żyje. Zmarł. Prawdopodobnie miał zawał serca i już na tej stacji benzynowej był w stanie krytycznym, ciężkim, po prostu przedzawałowym i chciał szybko udać się do domu, po czym udał się do domu, położył się w łóżku i na tym łóżku zmarł. Mój kolega dostał od tego ubezpieczeniowego funduszu gwarancyjnego sto procent kosztów naprawy swojego pojazdu, ale ten fundusz ścigał nieboszczyka zmarłego o te pieniądze. Pamiętajcie, ni urzędy nie zapominają. Nawet po waszej śmierci będą chciały od was pieniądze. Tak więc ta osoba, która odziedziczy spadek po tym człowieku, który spowodował ten wypadek, będzie musiała zapłacić Ubezpieczeniowemu Funduszowi Gwarancyjnemu sto procent kosztów naprawy samochodu mojego kolegi. Więc pamiętajcie, nigdy nie uciekajcie z miejsca zdarz-, zdarzenia. Widzisz ogłoszenie lekko uszkodzone Audi, naprawdę lekko, super turbo okazja, myślisz sobie, nie no, kupię, wyłożę troszkę pieniążków, naprawię i będzie igła. Lekko uszkodzone, patrz to, według A S O sto tysięcy złotych za naprawę tego samochodu. Pamiętajcie, ukryte szkody mogą być naprawdę astronomiczne. Tu jest pełno uszkodzonych plastików, intercoolerów, chłodnic, osłon. To wszystko kosztuje bardzo, bardzo duże pieniądze, więc zawsze, ale to zawsze dwa razy się mocno zastanówcie, zanim kupicie auto w ciemno, na przykład ze Stanów lub z jakiejś ubezpieczalni, ile to będzie finalnie kosztowało, bo się naprawdę możecie grubo przeliczyć. Pierwsza wycena rzeczoznawcy z firmy ubezpieczeniowej dla mojego Audi to trzydzieści osiem tysięcy złotych. Ale A S O chce sto tysięcy złotych za naprawę tego samochodu. Dlaczego tak?
Po pierwsze, firmy ubezpieczeniowe bardzo mocno zaniżają koszty części. Po drugie, astronomicznie zaniżają koszty robocizny. Wyobraźcie sobie, że ubezpieczalnia policzyła koszt naprawy blacharsko-lakierniczej za siedemdziesiąt pięć złotych za roboczą godzinę. Jeżeli ktokolwiek zna jakiegokolwiek lakiernika albo blacharza, to on za siedemdziesiąt pięć złotych nie stanie w ogóle z łóżka, co dopiero żeby naprawiać tak drogie auto. Dla porównania serwis A S O, Audi chce siedemset złotych za roboczą godzinę. Tak więc nigdy, ale to przenigdy nie zgadzajcie się na pierwszą wycenę firmy ubezpieczeniowej. Po drugie, zawsze zwróćcie się do autoryzowanego serwisu po to, żeby on zrobił Wam odrębną wycenę albo ktokolwiek inny. Po trzecie, pamiętajcie, że na rynku są firmy, które w Waszym imieniu mogą negocjować z ubezpieczycielami wysokość Waszego odszkodowania. Nawet finalnie mogą one pójść do sądu, a biorą od tego około dwudziestu procent kwoty dodatkowej wyceny, którą dla Was wygrają. Czyli załóżmy, że w moim przypadku, jeżeli ja dostałem od ubezpieczalni te czterdzieści tysięcy złotych i firma zewnętrzna uzyskałaby drugie czterdzieści tysięcy złotych dodatkowo, to oni sobie wezmą dwadzieścia procent od czterdziestu tysięcy złotych. Czyli teoretycznie ja dostałbym jeszcze dużo pieniędzy i im odpaliłbym dwadzieścia procent prowizji i nic by mnie nie interesowało, oni by to załatwili w stu procentach za mnie, więc naprawdę polecam. Zawsze dbaj o swoje i pamiętaj, że na czas naprawy Twojego samochodu należy Ci się auto zastępcze w tej samej klasie, którą masz. Mi na przykład firma ubezpieczeniowa zaproponowała dzienną stawkę na auto zastępcze, za którą mogłem sobie wynająć co najwyżej Golfa. Pamiętaj, należy Ci się auto w tej samej klasie. Jeżeli masz auto supercar, to należy się inny supercar i firma ubezpieczeniowa na czas naprawy Twojego pojazdu, na czas wypłaty odszkodowania i przyjazdu rzeczoznawcy musi Ci zapewnić auto zastępcze. Tak samo holowanie z miejsca wypadku i pamiętaj że również, że należy się odszkodowanie za utratę wartości Twojego samochodu. Pamiętaj, że zawsze, nawet najlepiej naprawiony samochód powypadkowy jest samochodem powypadkowym, a zawsze wpływa to na cenę sprzedaży Twojego samochodu, bo co innego jak sprzedajesz bezkolizyjne, bezwypadkowe, idealne auto, a inaczej sprzedajesz auto, które jest powypadkowe, więc teoretycznie ty na tym stracisz, więc musisz domagać się od firmy ubezpieczeniowej, aby ci oddali te pieniądze. Pamiętaj, zawsze walcz o swoje. Nie wiem, czy zdajesz sobie sprawę z tego, że aby w polskim prawie wliczyć sobie koszty powypadkową naprawę twojego samochodu, musisz koniecznie mieć auto kasko. Jeżeli nie masz autokaska, to wtedy nie możesz kosztów naprawy wliczyć sobie w koszty. Co za tym idzie? Załóżmy, jeżeli za moje Audi dostanę sto tysięcy złotych odszkodowania od firmy ubezpieczeniowej, ja te sto tysięcy złotych wydam na części, robociznę, lakierników, specjalistów, majstrów, to tych stu tysięcy złotych nie wliczę w koszty, ale z kolei sto tysięcy przychodu, który dostanę od firmy ubezpieczeniowej, będzie moim przychodem, będę musiał od tego zapłacić podatek. A ile? dziewiętnaście procent dochodówki i pięć procent składki zdrowotnej. To jest dwadzieścia cztery procent, czyli dwadzieścia cztery tysiące złotych podatku. Od tego musiałbym zapłacić, gdybym nie miał autokasko. Normalne? Nie sądzę. Podsumowując, O C chroni Ciebie, ale tylko i wyłącznie wtedy, kiedy nie uciekniesz z miejsca wypadku. Jeżeli ktoś nie ma ubezpieczenia O C, Zawsze Ubezpieczeniowy Fundusz Gwarancyjny wypłaci Ci sto procent odszkodowania, a później będzie ścigał tą osobę. Po trzecie, firmy ubezpieczeniowe zawsze, ale to zawsze zaniżają koszty Twojego odszkodowania i zawsze musisz do końca walczyć o swoje. Po czwarte, zawsze należy Ci się auto zastępcze i odszkodowanie za spadek wartości Twojego auta, które jest powypadkowe. I po piąte, jeżeli chcesz wliczać w koszty naprawy powypadkową Twojego samochodu, koniecznie musisz mieć autokasko. Jeżeli podoba Ci się ten odcinek, koniecznie daj łapkę w górę, subskrybuj mój kanał i do zobaczenia później. Nara!